Cześć moi kochani, witam was na kolejnym odcinku. Tym razem tutaj do was przychodzę, bo jeszcze wiem, że nie wszyscy o tym wiedzą, ale Clash Royale Liga 2022 jest już powiedzmy na półmetku. Jest 6 biletów, które można zdobyć w turniejach, które się aktualnie zakończyły lub jeszcze trwają lub będą. Tam raczej mocniejsi gracze, pro playerzy tam występują, więc tam te 6 biletów nie ma szans za bardzo do zdobycia dla wielu z was. Ale od 6 sierpnia rusza w grze kwalifikacje Win20 Challenge i tu będzie można się dostać do tych drabinek, grać po kolejne 10 miejsc, które zostaną w tej lidze. I osoby, które wygrają, zdobędą te bilety, lecą na finały do Helsinek, więc mam nadzieję, że chociaż z jednym Polakiem się zobaczę w Helsinkach, bo ja lecę do Helsinek i będę tam na trybunach, nie tylko, bo też na scenie prawdopodobnie i mam nadzieję się z kimś z Was zobaczę. I tak jak mówiłem, już kilku graczy te bilety sobie zdobyło, chociażby Mohamed, Mugi, więc oni już są. No i jeszcze są dwa turnieje Royale M Stars i All Stars, gdzie tutaj trwają i te 6 biletów będzie rozdane. No i tutaj jest właśnie ta informacja o eventach, że pierwszy stage zaczyna się 20 Win Challenge 6 sierpnia, będzie do 11 sierpnia. W ogóle link Wam dam w opisie, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Później mamy tę drabinkę, że od 15 do 19, czyli osoby, które wygrają Win20 Challenge, mają już zagwarantowane udział w kolejnej rundzie i te rundy tutaj zresztą będzie opisane jest, że właśnie ta rejestracja, będzie w ogóle rejestracja w grze, będzie system rejestracji, który będzie pozwalał się zarejestrować osobom, które zdobyły Win20 Challenge do kolejnych etapów i będziecie tutaj mogli się rejestrować. Drugi etap to jest drabinka, czyli będą tutaj grać 128 graczy najlepszych przechodzi do trzeciego etapu. Etap trzeci to będzie podwójna eliminacja, no i tutaj już zostanie tylko 32 graczy. W etapie czwartym będzie system szwajcarski i będzie rozgrywane 5 rund. I każdy gracz, który wygra 3 mecze, awansuje do etapu piątego. W etapie piątym też będzie etap szwajcarski, tu już zostanie 8 najlepszych zdobędzie swój złoty bilet, a 8 graczy zostaną wyeliminowani. No i tutaj ci, co zostaną wyeliminowani, powalczą jeszcze o dwa bilety 11 września, czyli tutaj z tej szesnastki 8 od razu już zdobędzie bilet i kolejnych 8 jeszcze powalczy o te dwa dodatkowe, ostatnia szansa. No i finały są w Helsinkach 23-25. Jeżeli nie bójcie się, jeżeli ktoś z Was awansuje, to najprawdopodobniej będziecie mieli zapewniony przelot, hotel i tym podobne, więc spokojnie. No i pula nagród jest $1 000 000. I jak ona będzie podzielona, jeżeli właśnie, zobaczcie, już nawet za 13, 16 miejsce, czyli nawet jakbyście nie wygrali tam coś, to macie 20 tysięcy gwarantowane.
Osoba, która wygra ten cały cykl, zdobędzie 250 tysięcy dolarów, więc jest o co walczyć. Polecić sobie do Helsinek na finały, nawet jeżeli nic wam się nie uda ugrać tam, to macie 20 tysięcy już za samą zajęcie ostatniego miejsca, więc serdecznie zapraszam Was do pilnowania tych informacji, szykowania. Podejrzewam, że ten dual nie bez powodu został dodany i ustawiajcie sobie deki, trenujcie duale, bo może jednak się okazać, że tymi dualami będziemy grać. Więc to tyle. Win20 Challenge zaczyna się 6 sierpnia. Wiem, że wielu z Was czeka i tak będzie odznaka. No to tyle. Miłego dnia.